Witam. Dzisiaj omówimy konflikty łączników w przegrodach poziomych. W momencie, gdy w szafie czy w szafce mamy przegrody pionowe i wobec nich są wprowadzone przegrody poziome, mamy kłopot z przykręceniem ich we właściwy sposób. Pokażę dzisiaj, jak ten problem w krótki i prosty sposób rozwiązać. Proszę zobaczyć, mamy szafkę, która jest skręcona konfirmatą z kołkiem, ale cała z wyjątkiem przegród poziomych. Przegrody poziome wyłączamy na tym etapie i w momencie, gdy będą tu wyłączone, możemy te łączniki nadać ręcznie. Ja w tej szafce jeszcze dodatkowo na przegrodach poziomych zrobiłem obróbki ręcznie, które też trzeba będzie przenieść do nowych formatek z tymi łącznikami. Wpierw pokażę, jak zrobić taką przegrodę, by można ją było zapisać w bibliotece i wykorzystać. Zrobimy sobie teraz przegrodę tu z lewej strony, gdzie z lewej strony damy konfirmaty kołek, a z tej strony damy kołki. Najprościej robi się to w zarysie. Bierzemy płytę meblową, której nadamy typ przegroda pozioma, żeby można było ją prosto wymienić z tą przegrodą, która jest tutaj. Zacznijmy od konfirmat. Kładziemy konfirmaty tak, by miały kontakt z płytą meblową. Wejdziemy do łączników i w łącznikach możemy te łączniki przejąć i ustawić w odpowiedni sposób. Zaczynamy od X 0, w Y, czyli po szerokości, to będzie w połowie płyty. Jeżeli nie pamiętamy, jak się nazywa połowa płyty, znaczy szerokość płyty, proszę zobaczyć. Mamy B dzielone przez 2. Jeżeli chodzi o Z, to tutaj jest analogiczna sytuacja, tylko bierzemy grubość płyty i też dzielimy to przez 2. Cały zestaw ma szerokość szerokości płyty, czyli B. Tak ustawione łączniki dynamicznie nam się ustawiają z obróbkami. Analogicznie zrobimy z drugiej strony z kołkami drewnianymi. Też je kładziemy na płytę. Przejmujemy i ustawiamy je tym razem w długości płyty, czyli L. Szerokość analogicznie B przez 2. Grubość płyty też analogicznie D przez 2 i cały zestaw ma mieć B. Tak zaadoptowane kołki będą w płycie, ale coś tu nie gra. Proszę zobaczyć. Trzeba bardzo pamiętać o tym, że jeżeli robimy z obrotem o 180 stopni, musimy zrobić lustrzane odbicie.
Więc wchodzimy w ustawienia, inteligencję i ustawiamy lustrzane odbicie tutaj. I tak przygotowaną płytę zapisujemy w bibliotece. Ja już sobie pozwoliłem wcześniej przygotować te płyty, więc one są zapisane w bibliotece. Proszę zobaczyć, mamy stronę lewą, stronę prawą, środkową właściwie, znaczy prawą i środkową. W środkowej musimy ustawić inaczej łączniki, żeby mijały nam się ze stroną lewą tu z tymi kołkami i stroną prawą tu z tymi kołkami. Więc jest tych kołków tutaj mniej i są troszeczkę inaczej ustawione. Spróbujmy teraz w szafce podmienić te płyty. Przechodzimy na wybór pojedynczy. Zaznaczamy pierwszą formatkę, która nas interesuje. Proszę zobaczyć, jest zaznaczona. I literką T robimy podmianę. To jest strona lewa, więc wybieramy stronę lewą. Ważną rzeczą jest, żeby tutaj zaznaczyć wszystkie obróbki, żeby przejęło nam też tą obróbkę, która jest tutaj. I płytę skonfigurować trzeba interaktywnie. On musi dobrać rozmiar tej płyty. My nie wiemy, czy ta płyta, którą żeśmy zapisali w bibliotece, jest taka sama. On ma ją dopasować. I proszę zobaczyć, w tej chwili przeniosło nam obróbkę. Tu mamy kołek konfirmatę, a tu mamy kołki. I tym sposobem ta formatka już jest podmieniana. Podmieniamy teraz środkową, analogicznie literka T. Bierzemy przegrodę środek i znowu zaznaczamy wszystko z góry na dół. Następuje podmiana. I teraz jak zaznaczymy obydwie te płyty, proszę zobaczyć, te nasze kołki się mijają. Więc nie ma konfliktu, jest ok. Pozostała nam tylko jedna przegroda do wymiany i też znowu literka T. I bierzemy stronę prawą. Wszystkie obróbki. Wycięcie też nam się przeniosło. I tym sposobem, jak zaznaczymy całą szafkę, będzie tu widać, czy nam się kołki mijają. Nie ma żadnego konfliktu. Jest wszystko tak, jak jest nam potrzebne. Prosty, szybki sposób na rozwiązanie czasami bardzo uciążliwego problemu. To by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce.